Witajcie. Pomyślałam, że możemy już zacząć y, robić wzory na skarpetki, rękawiczki, y, szaliki, opaski na głowę czy na czapki. Już powoli, małymi krokami możemy w ten temat wejść, w, taki, y, w takie wzory, y, ponieważ już to nie potrwa długo i już będzie chłodniej na dworzu i na pewno wiele z Was będzie chciało robić skarpetki. Ja tutaj zrobiłam taki mały przykład dla Was z bardzo łatwym wzorem. Naprawdę zobaczycie same, że czy sami, bo panowie już też zaczynają <laughs> dziergać, że ten wzór jest naprawdę bardzo łatwy. Oczywiście mam malutki szkic do tego wzoru i zobaczcie, mamy liczbę oczek podzielną przez sześć. To jest wszystko to, co macie tu w tym czerwonym kwadraciku. Liczba oczek podzielna przez sześć. Tu nie mamy żadnych oczek brzegowych. Jeżeli będziecie dziergać, na przykład spodoba Wam się ten wzór, to możecie oczywiście tym wzorem dziergać. Wtedy macie jeszcze dodatkowo dwa oczka brzegowe. Na wysokość mamy cztery rzędy, czy cztery okrążenia. Piąte okrążenie rozpoczynacie znowu od pierwszego. Na niebiesko mamy zaznaczone prawe oczka, na czarno lewe oczka, zielone to jest narzut i tutaj ta strzałka to są trzy oczka razem ze środkowym na wierzchu. Jak dziergać skarpetki na pięciu drutach znajdziecie również na moim kanale instrukcję. Ja specjalnie to, ja nie będę z tej włóczki robiła skarpetek, to jest tylko przykład dla Was. Wzięłam specjalnie grubszą włóczkę, żeby to było lepiej widoczne. A więc rozpoczynamy pierwsze okrążenie. W pierwszym okrążeniu dziergamy same oczka prawe. Na każdym drucie mamy prawe oczka. Prawe oczka wsuwając drut prawy pod przednie ścianki.
Oczywiście ten wzór bardzo ładnie również będzie wyglądał, jak będziecie robili z cieńszej włóczki. To nie ma znaczenia. Ta liczba tych oczek jest fajna, bo podzielna przez sześć, a więc możecie na przykład z dwunastu oczek, tak jak ja mam tutaj na każdym drucie po dwanaście oczek, albo jeżeli będziecie robili męskie skarpety, to oczywiście macie wtedy więcej oczek na drucie. I tak powtarzacie każdy jeden drut do momentu, kiedy znowu będziecie na początku waszego dziergania. Drugie okrążenie. Również macie całe okrążenie, to znaczy na wszystkich drutach dziergacie tylko prawe oczka. I tak do końca każdy jeden drut. Trzecie okrążenie. Trzy oczka prawe, jeden narzut. I teraz musicie zrobić te trzy oczka razem, z tym, żeby to środkowe oczko leżało na wierzchu. Jak zrobicie w ten sposób, wsuwając prawy drut pod tylnie ścianki, to na wierzchu będzie leżało pierwsze oczko. Jeżeli zrobicie w ten sposób, na prawo będzie ostatnie oczko. My robimy to w ten sposób, że popatrzcie, te trzy oczka, pierwsze dwa podbieram tu od lewej strony, wsuwając prawy drut, zdejmuję, przekręcam i albo teraz położycie je z powrotem na lewym drucie i przerobicie razem, wsuwając prawy drut pod tylnie ścianki, albo od razu przerobicie to trzecie oczko i wtedy te dwa przeciągacie nad tym jednym przerobionym. W ten sposób. Następnie macie jeden narzut, pamiętajcie o tych narzutach i powtarzacie raport. Trzy prawe, jeden narzut, trzy oczka razem ze środkowym na wierzchu. Podbieram, odwracam prawy drut w stronę lewego drutu i tak jak powiedziałam, możecie to przerobić i później przeciągnąć, albo kładziecie te oczka z powrotem na lewym drucie i teraz wsuwając prawy drut pod tylnie ścianki, przerabiacie je razem na prawo. Widzicie, powstaje taka prosta linia, yy, gdzie to środkowe jest na wierzchu. Pamiętajcie o tym narzucie ostatnim.
Drugi drut, trzy oczka prawe, narzut, trzy razem ze środkowym na wierzchu. Przerabiamy razem. Narzut. I znowu kolejny raport, trzy oczka prawe, narzut, trzy oczka, trzy oczka razem ze środkowym na wierzchu i narzut. I tak przerabiacie do końca yy, całe okrążenie, kiedy znowu będziecie przy tym miejscu, albo sobie połóżcie marker, albo kierujcie się tą, y, tym krótkim końcem. Ostatnie okrążenie, czwarte, bardzo łatwe. Tu mam ostatni mój narzut. I teraz kładziecie nić przed robótką i robicie w czwartym okrążeniu na każdym drucie wszystkie oczka na lewo. Również narzuty robicie na lewo. To był narzut. Znowu jest narzut, również na lewo. Narzut na lewo. Kolejny drut, drugi. I tak, moi drodzy, w sumie to wszystko. Jak zakończycie szósty, yy, czwarty, przepraszam, czwarty, czwarte okrążenie, z pio, yy, piąte rozpoczynacie znowu od pierwszego, to znaczy robicie na wszystkich czterech drutach same prawe oczka. Ponieważ one tu schodzą z drutu, jak widzicie, jako, jako lewe oczka, a więc przerabiam je na prawo, wsuwając prawy drut pod tylnie ścianki. Już później w kolejnych okrążeniach wszystkie oczka, yy, które są prawe, przerabiacie, wsuwając prawy drut pod przednie ścianki. I tak robicie, aż osiągniecie, czy dojdziecie do tej wysokości, jaką potrzebujecie na łydce, na wasze, yy, wasze skarpetki.
I wtedy możecie zacząć robić już piętę w skarpetkach. Również to znajdziecie na moim kanale, jak wrabiać piętę, czy później czubki. To wszystko jest na moim kanale. To wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam miłego dnia. Zostańcie zdrowi. Do usłyszenia. Cześć.